Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, to jest Team Fortress dwa. E, dzisiaj mapa C P Gorge Event, czyli dalej Halloweenowo, korzystamy póki można. E, nabijamy sobie Gargoyla też przy okazji, czy tam Gargulca, w ogóle ile mój gargulec ma, zobaczmy, bo nawet nie wiem. E, on był gdzieś tu.
Hej, ponownie.
Nie? Jest tutaj. tysiąc sześćdziesiąt jeden. A, jak mam sześćset sześćdziesiąt sześć, to ja mogę chyba coś zrobić, nie?
Mission begins in thirty seconds.
E, jakieś transmutacje. A dobra, to potem sobie sprawdzę, jak się robi transmutację.
Ja, ja z misji dostałem taką kanapkę.
Tak, nagrywam już. Ej, ej, powiedzcie mi, jak się robi transmutację, jak już mam dość dusz w gargulcu?
Mission begins in
Dlaczego o transmutację chodzi, że rzeczy?
No.
To naciskasz na gargulca prawym i tam masz. Wykonaj transmutację.
Aha.
Ała!
I to muszę mieć sześćset sześćdziesiąt sześć dusz, tak? Na przykład?
Nie, byle ile.
Aha. No zaraz to sprawdzę.
Po prostu dajesz i z tego ci czapki Halloween. Możesz nawet dać czapki za achievementy.
A.
Lub bronie, bronie klasyki.
Teraz sprawdzimy to, no. Gdzie to biegasz, szpiegu, ty? O, dobra robota. Właśnie chciałem powiedzieć, że chyba ma tego. Dzwon zmarłego. O, nie trafiłem, ale nie fart. A, chciałem uciec, nie zdążyłem. <laughs> No, ale zobaczmy tego gargulca. Halloweenowa transmutacja, faktycznie jest ślepy.
Spałowany.
Przeciągnij przedmiot tutaj. A dowolny przedmiot? Może jakąś broń wezmę taką chyba, a nie, to mogę tylko jakieś specjalne rzeczy. Eee, może wezmę to. Tego nie używam i tak. Jakieś przeklęte dusze, co to za pierdoły? O, czekajcie, to. Szlafrok Łotra, bo tego też raczej nie używam. Odcinki to są same i tak, które, których nie można... A nie, czekajcie, bo tam tego nie mogę przetworzyć. A dobra, to olać. To ty masz, muszę aż trzy przedmioty wrzucić do tego, do tego tam?
Tak.
No ale lipa.
Alert! The control point is...
Ale możesz czapki za achievementy, więc...
A ja tam wiem, myślisz, jakie są czapki z achievementów. Szpieg!
No ten...
Szpieg!
The control point is being captured.
Szpieg! Umrzyj wreszcie. Dziękuję.
Dzięki.
Wystarczy poprosić. Ty żeś mi obsikał?
No.
A.
Oni tam do góry już. I z góry będę nich strzelał.
O no, no, no.
Wow.
Co?
Też nie wiem. <laughs> O, eee, gargoyla chciałem podnieść, zabiłeś mnie. Mój, gargo, mój gargulec już chyba trzeci raz z rzędu jest na tym daszku. Śmiesznie.
No to fajnie.
Dobra, no i co by tu w sumie wypadałoby coś mówić, bo zapomniałem, że nagrywam przecież też. Ehm... Dzisiaj też może rozdam jakąś czapkę, czemu by nie? O. Ej, a ten... E... Te czapki, co zrobię, znaczy przedmioty, które przy... wytworzę z gargulca, można wymieniać?
Eee, chyba, że użyjesz czapki z achievementu. Nie wiem. Ja użyłem same czapki z achievementy, więc...
Możesz użyć jako, jakiejkolwiek czapki.
Ale czy ja potem tą czapkę, którą wytworzę, mogę wymienić?
Zygfryd, nagrywasz?
Tu widzę, wszyscy piszą nie, a to lipa. Bo myślałem, że zrobię może teraz czapkę z transmutacji i komuś dam. Ale skoro nie można nikomu dać, to bieda.
A to i tak możesz komuś dać jakąś czapkę. Nikt ci nie zezłości.
No to... To na pewno dam, tylko mówię nie halloweenową. Idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie.
A to fajnie.
Hehehe, poszedł sobie. A ty jesteś szpiegiem.
Widzisz, wszyscy cię słuchają.
Hahaha. Nope, nope.
O nie.
A.
Weźcie z tymi działkami oszaleli?
Hej.
Dobra.
Ja.
Jakiś pomysł, jak losujemy? Czyli robimy jakiś konkurs dzisiaj, żeby czapeczkę oddać. Przypominam, że tylko osoby, które mają Team Fortressa Premium, mogą brać udział.
E, konkursik.
Konkurs, nie losowanie.
Konkursik.
Dobra, to... E, e, właśnie. O, to gramy i jak się skończy następna runda, albo ta, jeśli będzie taka długa, to osoba na drugim miejscu jako M V P w swojej drużynie dostanie czapkę. Żeby nie było, że na pierwszym miejscu, tylko właśnie na drugim, o. Bo to nie będzie takie proste. Ajajaj.
Ale to u was czy u nas?
U, u wygranej drużyny. Ta drużyna, która wygra rundę, w tej drużynie osoba na drugim miejscu, jak jest to wyświetlenie tabelki trzech najlepszych graczy w drużynie, to e, dam komuś czapkę. Jak to będę ja, to będzie trzeba powtórzyć, nie wiem. <laughs> Może zmienimy sobie.
No to zrobi się drugi raz.
Już nie jestem co jak jest. Na pyrę, bo jestem noob pyrą dwa plus jeden. Tak więc życzę wszystkim powodzenia.
Albo też nie.
I to od was teraz zależy, kto dostanie czapkę.
No to trzeba się zabijać.
Sobie szpiega tam znowu.
Ciasteczko, ciasteczko. Płońże, no nie wierzę. O. Jednak się udało.
O, zabiłem.
<laughs> W sumie przydałoby się tutaj ten, jak to tam leci. O, poskramiacz. A wtedy nie biegam. A dobra, nie będzie poskramiacz, co mi tam. To wtedy nie biegam szybko.
Mam chińską siłę natury, nie mogę się wybić do góry.
Co to za heheszki? Co tu się wyprawia?
A ja nie wiem.
Co mnie to tam w dupę mi ktoś strzelił? Ała!
A to idzie na YouTube'a?
Ja.
Tak.
Ja. Bolało?
Spoko.
Masz lagi, serduszko. Masz takie lagi, że cię zabić nie mogłem.
No dawać mi hapować te działko, a nie.
Pozdrawiamy mamę Fozbiego. Jej! Dzień dobry. Nie ma takiego grania na gitarze. Nie, bo ja się boję. Umrę.
Serio? sześć H P?
No. <laughs>
Dwóch was było.
Działko pana!
Nie! Nie!
My mamy w teamie Jamesa Bonda.
Ach, plecy. Co za pech, plecy! To może dla odmiany teraz... O kurde. O, Demomana wezmę.
Teraz się chyba, że masz plecy?
Dopiero mnie zabiliście?
Zmienię jakieś... Nie, nie mogę. Czemu nie mogę tego? Aha, mam tą czapeczkę. Może zmienię tą czapeczkę na to. O. A to może zmienię też na coś innego? Tylko na co? Eh, nie wiem tego.
Mamy jakiegoś medyka?
Nie.
Mogę wziąć, tylko nie wiem.
By ktoś wziął.
Nie mów.
Jakbyś wziął szpiega, to, cię, to bym cię mógł podleczyć, wiesz.
Lol. Lol. Help me. Help me. O, dziękuję.
Spoko. Siema.
The control point is being contested.
Myślałem, że masz patelnię, to masz czaszkę jakąś. Lol. A ja to nie doskoczę, ale bieda. <laughs> Nie, co tu robi działko?
Stoi.
Drużyno, czy możecie to działko tam rozwalić niebieskie?
Leży.
Bo ono jest bardzo brzydkie.
Bardzo fajne jest.
Spaj pyrcha.
Ładne, niebieskie jest bardzo ładne.
Nie.
LOL!
Czerwone są brzydkie.
Gdzie to działko jest?
No, no, no.
Bardzo fajnym i dogodnym miejscu. Nie martwcie się, bronię tego miejsca.
Dobra, koniec z tymi heheszkami, ja wam dam, kurczę. Tu działo nawalone i wyrzutnia pomp samoprzelepnych i ciśniemy. Ha! Sio z mojego punktu.
Przyjm, przyjmijcie go, no.
<laughs>
To wygram. W następnym podejściu.
Nie. Trzeba apteczkę znaleźć, bo jak nie znajdę, to umrę. I to by było lipa. To by było lipa. W ogóle polski jest bardzo trudny. Nie wiem, czy komuś się to mówiłem dzisiaj. Jak to się stało? Jednym ciosem całe H P? Oszukistą jesteś.
A ty, a ty, jaki ty masz miecz?
Wygrałem.
No i ile tych spaj mają?
Już koniec?
No. James Bond dostanie czapkę. Kurczę.
Nie!
A James jest pierwszy.
No właśnie.
Nie, jest drugi. Wanexio jest pierwszy.
Nie, pierwszy. Wanexio drugi.
A ja widzę na odwrót. Ja widziałem, że Wanexio jest pierwszy, a James drugi.
To trzeba umyć oczy.
No, zobaczycie sobie na nagraniu, że ja miałem na odwrót.
Nie, ja widziałem.
A jeszcze nie koniec rundy, to było pierwsze.
To jeszcze raz w takim razie.
Dobra.
Zróbmy tak, że pod koniec nagrania, o.
O, dobra. Pod koniec nagrania kto będzie właśnie ten.
Kto będzie pierwszy albo drugi, to wtedy.
No to zresetuj grę, żeby już wszystko było ładnie.
Kto będzie drugi? Czyli na koniec tej rundy, kto będzie drugi w wygrywającej drużynie, ten dostanie czapkę. A czekajcie, muszę zdecydować jeszcze jaką czapkę.
To oni mają już... To oni już mają przewagę i tak. Nad większością.
Dlaczego?
No patrz na ich punkty. Większość.
Ale nie, to tylko na koniec rundy jest. Ja nie mówię na tabeli, tylko jak jest to podsumowanie trzech najlepszych graczy. O tym mówię.
A.
Dlatego tam był James Bond drugi, a nie w tabeli tej, co na tabie. Nie zrozumieliśmy się.
Bo tak w tabeli to widzę, że Waneksio jest drugi. Ale ja mówię na tym podsumowaniu takim, co jest na koniec rundy. To tylko trzech graczy pokazuje.
Mission begins in ten seconds.
Czekajcie, muszę jeszcze zdecydować, jaką czapkę komuś dam w ogóle.
dwa jeden trzydzieści trzy.
Eee, co by tu komuś dać? Może wymienić coś tam. O. Le Inspektur dla tego. Eee, dla szpiega. To będzie dzisiaj do wygrania. A ja tu naciskam prawy, żeby cię dogonić, a nie mam tarczy. <laughs> Ale to było głupie z mojej strony. Nieważne. Skoro jesteśmy atakujący, to ja wezmę sobie szkauta. O, ja mam jakiś śmieszny pistolecik. Puść? Nie, nieprawda.
Spajperka.
Do boju, smoku. Stawianie działka koło wybuchowej dyni to taki średni pomysł, nie wiem czy wiesz. Nie, ała.
Ale to tylko troszeczkę.
Odrobinkę. Czy mój gargulec pojawił się na daszku? Nie tym razem, to peszek. No nie. Ludzie, na punkt! Na punkt! Wygrajcie to, dostaniecie czapkę.
Nie.
Ktoś wtedy.
Ej, ale się tam team złożył. Prawie wszyscy złote te gargulce.
Co to za przepalanie mi kolegów? Nie ma.
Ale apteczkę zebrałem.
Ale i tak zginąłeś.
Będą lepiej smakowali.
<laughs>
Ale apteczkę zebrałem.
Ale zginąłeś.
To play?
Gdzie jest mój gargulec? No! O, no! E, aha. Nie ma tak random hit i random crit, no.
Działko u góry, na schodach.
Smutam bardzo.
Random, jadę, random, random.
Schody tylko.
Widzę gargulca i pewnie go nie wezmę, bo tu stoi pięć działek. A, zdążyłem! Dobra, spróbujmy jeszcze raz tą czapkę zrobić. Halloweenowa transmutacja. Przedmiot, przedmiot, przedmiot. Dobra. E, to przeciągniemy.
Nie, głupi spy!
Nie, to nie.
Szmaragdowe sikłondo. O, tego i tak nie używam. A, wzmocnione zgniatacze, bo tego też nie używam. W T F. M, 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 M. I gogusiowaty medyk, bo tego też nie używam, może to. Albo to, o.
Działko.
Nie wiem, to jest jakiś kuriozum nawiedzony.
Nieprawda.
Przy drzwiach.
To jest oryginał. Co to znaczy, że oryginał? Czy można niewymienialny?
Nieprawda.
Cholera. Można wymienić, a nie przetworzyć, a to nie.
Spaj gdzieś.
A, o, może to.
Kłamiesz.
On tego też nie używam. O. Wyślij!
Widziałem cię.
I co się stało się?
Chyba nie.
Tu przyklej znaczek.
Nie byłem ja.
<laughs> Lol. No i co? D, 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 D.
Przewidział ci się.
O, dostałem gołębia! Archimedes Z, jak ZygfrydQ. To mi się podoba. Czyli co, Archimedes jest dla, tylko dla medyka, tak?
Oddal to trochę od mojego.
Ale zobaczmy, na wszelki wypadek, czy dla szpiega.
Jak będziesz stawiał działko, to postaw po przeciwnej stronie.
Zrobiłem sobie Archimedesa Z dla medyka, jaki śmieszny. Mam Archimedesa zombie. Weźmiemy sobie zaraz. Zwykły Medigun i Uber piłę. Nieprawda. Kłamiesz mnie.
Działko pada. Albo nie.
Do boju, Jezusie. Zabij go. Nie!
Gargules.
Dobrze. Czemu ty masz szynkę?
No ile tych działek?
Czemu to jest szpieg? To są dwa szpiegi. Jejku, co się stało? Ale... Co? Ej, za nami biegnie szpieg. Jezusie, odwróć się. Tu gdzieś bieg.
Wydaje ci się.
O, to jest szpieg! Tutaj to jest szpieg.
Czy...
To jest szpieg!
Przecież Jezus jest wszechwiedzący, on wie wszystko, gdzie jest szpiegi.
Dużo was, za dużo was.
Idę sobie po apteczkę. E, tam jest szpieg, tu się gdzieś kitra, widziałem go. Nie ma go? Uciekł? O, tu jest.
Działko.
O. Dominacja to coś, co Zygfryd lubi najbardziej.
Weź ktoś siekierkę tutaj.
Do boju! Do boju! Aaaa, Demoman! Nie! Ja mam Ubera prawie, nie!
Gdzie jesteś?
Ja jestem przy tych schodkach takich zakręcanych. Niech ktoś tu przyjdzie, dam mu Ubera i możemy iść rozwalić działko albo coś. Albo tu jestem zaraz gdzieś indziej.
Gówno nie ma.
Nowy? Powiem tak. Z dwóch.
Więcej medyków nie możecie mieć?
No co... Co za, co za szpieg. Możemy, ale generalnie nikt nie chce ich wziąć, więc nie możemy. Ale moglibyśmy, ale nie możemy. Takie heheszki.
I gówno.
Do boju! Do boju, grubasie!
Nie, bo osiem tak
Nie!
O nie, moje hapsy. Dziękuję. Nie, idź sobie.
Brońcie, panowie!
Smoku, pomogę ci. Albo nie. Ale chciałem! W ogóle powinniśmy już kończyć lada moment, więc mam nadzieję, że akurat wygramy i to będzie akurat koniec odcinka i akurat ktoś dostanie czapkę. No ludzie, jeszcze sekunda do, do czapki. Tak!
Oj, lamusy!
Addison dostaje czapuchę. Jej, wszyscy się cieszymy dla Addisona. O ile Addison ma premium oczywiście. Masz premium?
Byłem, byłem czwarty.
Ma złotego, a więc możliwe, że ma.
To zacnie. To zaraz dostaniesz czapuchę. A w międzyczasie możecie się pożegnać z YouTubami, bo to akurat minęło dwadzieścia minut i kończymy odcinek.
Cześć.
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 Ajo.
Pozdrawiamy tatę. Ja też pozdrawiam tatę.
Mamę.
Cześć tato.
Pozdrawiam babcię, mamę, tatę, kota i psa.
Pozdrawiam.
Masz kota i psa? Jak oni to znoszą?
Pozdrawiam mamę, tatę, kogoś tam i brata.
Mam. Tulą się.
Tulą się. O to fajnie.
Wiem.
Zygfryd, a będziesz jeszcze grał?
Chwilę.
Ale zostaw serwer, bo się fajnie gra.
Dobra, ja już naprawdę kończę, tak jak powiedziałem, więc również się z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego.
Następna gra w Team Fortressa kiedy?
Hej!